Skoro się widzimy, to znaczy, że dzisiaj premiera kolejnego odcinka. Odcinka, w którym podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami dotyczącymi systemu Nano CGM po kilku tygodniach użytkowania. I w końcu rozpoczniemy zabawę z pompą. Tutaj parę słów wyjaśnienia, bo zaczniemy to w nietypowy sposób, od tyłu. Pokażę Wam, jak dezaktywować plaster z wykorzystaniem pilota oraz jak zdjąć plaster z ciała. Z informacji bieżących. Janek wyzdrowiał, był na urodzinach Kazika, podobno super impreza, a ja w miniony weekend uczestniczyłem w Forum Nowoczesnej Diabetologii. To dla mnie nowe doświadczenie. 2 dni warsztatów, spotkań, lekarze, którzy opowiadają o różnych aspektach choroby, dających wiele do myślenia. Pojawiło się tam fajne zastosowanie sztucznej inteligencji. Popularny chat GPT, który każdy z nas zna, może nam pomóc w kalkulowaniu wymienników węglowodanowych w posiłku. Pokażę to podczas któregoś z naszych kolejnych spotkań. Była to także dla mnie okazja poznania edukatorów diabetologicznych, których pewnie większość znacie, takich jak Maja, Jurek, Maciej z kanału Niesłodzę czy Jerry. Widać, że to ludzie bardzo oddani temu, co robią. Bardzo Was pozdrawiam. No i po raz pierwszy spotkałem zespół Diagnosis, dzięki któremu tutaj się spotykamy. Zapraszam Was na kolejny odcinek i do zobaczenia wkrótce.